You're gonna see the pictures now. You're gonna hear it. Okay, you hear it and see it, and it's gonna happen fast. And you're not gonna get it all. And you might even hear words.
Siemano, tutaj Konrad, to jest kanał Forum Deskorolkowe. Koło mnie jest przeszkoda, na której będę miał dzisiaj challenge. Ustaliłem sobie, że chcę sprawdzić, ile trików jestem w stanie zrobić na takiej piramidzie, ale już w tym momencie ustalam sobie challenge, że 20 to jest minimum. Możecie obstawić, jakie triki umiem i ich nie zrobię na piramidzie. To jest dla was zadanie w komentarzu. Standardowo zapraszam was do mojego skate shopu, skatesklep.pl. Jeżeli chcecie wspierać bezpośrednio nasze działania i na przykład potrzebujecie sprzętu deskorolkowego, no to wbijajcie na skatesklep.pl. Zawsze dla was jest 10% rabatu z kodem forum10. Teraz niedługo wjeżdża dostawa, bo już nam zaczęło brakować sprzętu, ale to dobry znak, bo to znaczy, że kupujecie i się z tego bardzo cieszę. Przechodzimy do challenge'u. Najpierw sobie, nie wiem, popróbuję, nie wiem, no podstawy, więc taka rozgrzeweczka. Więc jeżeli zastanawiacie się, jakie triki można robić na piramidzie, to myślę, że to jest film dla was. Szczególnie, że na zachodnim piramida jest dosyć gówniana. Jest dosyć gówniana pod takim względem, że jest średnio tak jakby wielkościowa, bo jest i jednocześnie za mała, no jest po prostu za mała, w dużym skrócie. Kąt jest może nawet spoko, ale jest za mała, żeby był taki kąt, więc ciężko. Ale dobra, kminimy. Dobra, zróbmy coś trudniejszego teraz w takim razie.
A few moments later.
Weź, dawaj.
I chyba mamy pierwszy trik, który umiem, ale go chyba nawet nie zamierzam zrobić, bo totalnie go nie czuję. A wiecie, że jestem dobry w nogi. Mega załamka z mojej strony, ale ta walona piramida jest dowalona. Jest słaba. Staje się lepsza. Jest taka kwestia, że chyba mi się triki wyczerpały. Może nie mam pomysłu. Więc jeszcze docisnę takie jakieś rzeczy typu big spiny i do końca. I zobaczymy, ile trików wyjdzie, bo ja już nawet nie pamiętam. Ale mam nadzieję, że już z 20 chyba jest. Ty no, mogłem liczyć to. Jezu, Konrad, ty debilu. Ale w montażu wyjdzie na szczęście na filmie. Lecimy dalej. Szczerze się boję. Wow. Ten moment, kiedy nie boisz się zrobić, spróbować wylądować na ollie backside flipa, na ollie backside big spina. Tak, porąbane. Spina na swoją też nie zrobię, bo boję się zawsze, że wypadnę. Nie zawsze uciekam za bardzo do przodu, więc kolejny trik, który umiem, i go nie zrobię na pewno na tej piramidzie, ale zrobię frontside big spin. Tego nie umiem na flacie, ale umiem na piramidzie. Ale to odjechałem, ale już nie miałem siły i muszę iść na studia. W ogóle miałem dzisiaj na sobie moje ulubione spodnie, chyba do jazdy na desce ostatnio, czyli Carpenter Green Work Pants z Nervusa i uważam, że to kawał dobrych spodni deskorolkowych. Już robiłem taki wstępny post na grupce, na forumku, na który was serdecznie zapraszam, jeżeli chcecie jakieś ciekawostki ze świata deskorolki, to wbijajcie na forum deskorolkowe, na grupkę. Tam możecie mieć kontakt ze społecznością deskorolkową. Jest generalnie bardzo, bardzo spoko. Polecam. Pamiętajcie, że mamy nasz skate shop, no fajny jest. Są fajne rzeczy, szybko przychodzą rzeczy. Wspieracie fajnych ziomków chyba. Ciężko mi tak o sobie mówić, ale mam nadzieję, że chociaż staramy się być fajni, no. Za starania chociaż. Dobra, dzięki za oglądanie. To było forum deskorolkowe, to był challenge. Piszcie, jaki challenge następny chcecie na jakimś skateparku czy coś. Żegnam się. Pa, pa. I wbijajcie na nasze social media. Forum deskorolkowe, Instagram, TikTok Konrad, yeah. I Mati też ma TikToka. Mam też kółkę deskorolki swoją w Warszawie, jeżeli jesteście zainteresowani, jesteście w Warszawie. Jazda razem. Żegnam się, pa!